Chyba dzisiaj takie słowo, które podsumowuje wasz występ, to ulga, bo bardzo, bardzo długo biliście głową w mur, a tym murem był kapitalnie dysponowany bramkarz Kontrol. Tak, zgadzasz się z tym?
No, w pełni się z tym zgadzam. Wydawało nam się od początku, że ten mecz kontrolujemy. Stworzyliśmy sobie sytuację za sytuacją i nawet ciężko mieć do siebie jakieś większe pretensje, bo kończyliśmy tę akcję strzałami, nie było zabawy. Natomiast nawet w przerwie, gdy sędzia zagwizdał koniec pierwszej połowy, podszedłem do bramkarza, pogratulowałem mu z uznaniem tego, co wyprawiał w pierwszej połowie, no bo wybronił, nie wiem, no kilkanaście sytuacji dzisiaj takich, które spokojnie mógł wpuścić, więc bardzo ciężko było go pokonać. No a jeżeli nie strzelasz bramek, no to zaczynają się problemy. Wydawało się, że jeżeli mamy te dwa jeden, to będzie już łatwiej. Tak nie było, bo straciliśmy szybko bramkę na dwa dwa. Staraliśmy się strzelić trzecią, no, na szczęście się udało. Później poszły następne i udało się ten mecz wygrać, natomiast no, na pewno z racji tego, jak bronił bramkarz rywali w tym meczu, było po prostu ciężko.
Już nieraz rozmawialiśmy i mówiłeś, że lata lecą, więc i te ligi będą dla was coraz niższe, ale widać cały czas, że piłka wam w grze nie przeszkadza i to jest ta rzecz, którą wykorzystujecie bardzo dobrze, dzięki temu wy, wygrywacie mecze. Cały czas ta, to przygotowanie techniczne twoim zdaniem jest takim kluczowym dla was elementem, żeby, żeby wygrywać, nawet na poziomie niższym, bo drugiej ligi?
No bez wątpienia naszym największym mankamentem jest metryka. Z, młodszy, z młodszymi zawodnikami często mamy duże problemy ze względu na to, że po prostu nie nadążamy na dłuższym dystansie i z tego się biorą nasze problemy. Natomiast z piłką przy nodze rzeczywiście czujemy się dobrze. No dzisiaj zadebiutował u nas też Paweł Sasin. No nie trzeba zawodnika przedstawiać, bo ma za sobą wspaniałą karierę na profesjonalnym poziomie w Ekstraklasie i, i na poziomie też pierwszej ligi, więc jakość jest, gra piłką cieszy, natomiast no, dzisiaj brakowało tylko skuteczności, w niektórych meczach brakuje, brakuje mobilności i, i wytrzymałości.
Jakbyś mógł tak porównać granie na poszczególnych poziomach rozgrywkowych, Ekstraklasa, pierwsza liga, druga liga, jak te, te ligi się, czym one się różnią? W czym na przykład druga liga twoim zdaniem może być mocniejsza od pierwszej, czy nawet od Ekstraklasy?
Te ligi zacierają się. Znaczy Ekstraklasa jest zdecydowanie ponad, ponad poziom pozostałych lig. Są takie ekipy, z którymi po prostu amatorom czy emerytom bardzo ciężko jest rywalizować i będzie tylko ciężej. Natomiast wydaje mi się, że zatarła się różnica między pierwszą, a ligą, pierwszą ligą a drugą, ze względu na to, że dołączyło wiele nowych zespołów z dużą jakością. Jest wielu zawodników też zagranicznych, których wcześniej, we wcześniejszych latach nie było w naszej lidze, czy to głównie z Ukrainy, czy też z Białorusi. Są to chłopaki też z bardzo dużą jakością. Automatycznie Automatycznie poziom lig wzrósł. Druga liga, wydaje mi się, że przede wszystkim zawziętością, zaciętością, charakterem, często w, przede wszystkim w Ekstraklasie jest więcej piłki. Na poziomie pierwszej ligi jest mieszan-, mieszanka piłki i, i tej werwy, takiej walki, zadziorności, a druga liga bazuje na, przede wszystkim na tej fizycznej walce, co na pewno powoduje, że niełatwo jest o punkty w każdym jednym kolejnym meczu.
Ostatnie pytanie o klasyfikację strzelców wszechca-, wszechczasów, bo dużo się o tym ostatnio gdzieś wokół Proligi mówi. Ty tej li-, ty tej klasyfikacji przewodzisz i jak sam w jednym z komentarzy zauważyłeś, nie zamierzasz jeszcze szybko odwieszać, e, butów, e, na kołek. Ile Dawid Płaczkiewicz będzie miał na koniec swojej przygody z Proligą bramek?
Nie zamierzam kończyć, to prawda, potwierdzam to po raz kolejny. Sprawia mi to taką samą przyjemność, jaką sprawiało dziesięć lat temu. Zarówno sama rywalizacja sportowa, jak i możliwość bycia częścią tej społeczności, a także, no wiadomo, spotykania moich kolegów z drużyny, z którymi mamy bardzo, bardzo fajną relację, to wykracza poza boisko, czego dowodem jest nasze jutrzejsze zbiorowe wyjście. Frekwencja będzie wyższa niż na meczach, więc to też pokazuje, że chcemy ze sobą przebywać nie tylko dla piłki. Ile strzelę bramek? Ile zdrowie pozwoli, to jest na pewno e, najważniejsze w tym wszystkim, bo borykałem się z urazem w zeszłym roku bardzo długo, zresztą przeszedłem zabieg w listopadzie, więc wróciłem dopiero praktycznie w styczniu czy w lutym do, do jakiejkolwiek rywalizacji. Bałem się, że to będzie już e, duży zjazd w dół, natomiast te bramki dalej wpadają i marzy mi się to, żeby skończyć rozgrywki na liczbie tysiąca. No jeszcze brakuje do tego ponad dwieście, no a to jest kilka lat grania, więc jeżeli zdrowie pozwoli, to do tysiąca dojdę. Na pewno, na pewno sam z siebie nie zrezygnuję.
Dzięki bardzo i powodzenia. Życzę tego tysiąca.
Dziękuję bardzo.